Moja wymarzona osiemnastka skończyła się tym, że moje życie się zmieniło całkiem. I to nie była wymarzona osiemnastka, to nie miało tak wyglądać. Nigdy bym nie przypuszczała, że Denis może zrobić taką rzecz. Ale jednak. Wiem, że to był on i no, zepsuł mi tą osiemnastkę. Zepsuł mi osiemnastkę razem ze swoim kolegą i z wymarzonej osiemnastki stał się koszmar, tak? Koszmar, który trwa tak naprawdę do dzisiaj. Momentem, który pamiętam, jest to, że byłam prowadzona przez Denisa i Maćka w klubie właśnie. Szliśmy przez 5 schodów do góry. <clears throat> I później moment, kiedy mówiłam im, żeby mnie zostawili, a Maciek z Denisem zmieniali się, będąc nade mną. Nie miałam po prostu siły, żeby ich odepchnąć, żeby cokolwiek zrobić, więc po prostu tylko mówiłam, żeby mnie zostawili, że nie mam siły, że nie chcę, że po prostu nie. Ale oni to robili. Pierwszą osobą był Denis, który to robił i później był Maciek. Na pewno po Denisie był Maciek i tego jestem pewna. Nic więcej dokładnie nie pamiętam.
Ona siedziała między nimi, trzymali ją pod rękę. Ona miała rozczochrane włosy, wielkie, duże, przestraszone oczy i rozmazany makijaż. I pytamy się jej, co się stało. Ona w ogóle jakby była w jakimś transie, nie wiedziała, co się dzieje.
Jak syn do nas zadzwonił, że została zgwałcona, pojechaliśmy na miejsce i zastaliśmy ją leżącą na podłodze, nieprzytomną, z silnymi drgawkami. Piana toczyła jej się z ust. Przepraszam. Nie da się zapomnieć takiego widoku. W karetce po jakimś czasie dopiero zaczęła odzyskiwać świadomość. Powiedziałam już mamusia, tego nie chciałam. Ja mówię, dlaczego nic nie zrobiłaś? A ona mówi, że nie miałam siły podnieść nawet ręki.
Podejście albo próba wyjaśnienia tego, że to osoba zgwałcona, która nigdy wcześniej nie miała przed tym zdarzeniem żadnego kontaktu z kolegą i nagle zachciałaby zrobić to z dwoma, jest to nieprawdopodobne. W tym przypadku sprawcom się próbuje przypisać wszystkie przymioty, że to nie oni są winni, tylko ofiara jest winna.
Ja czytałem to uzasadnienie i można odnieść takie wrażenie, czytając je, że to pani Aleksandra uwiodła dwóch Bogu ducha winnych młodych mężczyzn, wykorzystała ich seksualnie. A można byłoby odnieść takie wrażenie, że to oni są niemalże ofiarami jej.
W toku tego postępowania niewątpliwie ustalono, że między pokrzywdzoną a sprawcami, a osobami, których wskazała jako sprawców zgwałcenia, doszło do zbliżenia, doszło do współżycia, jednakże sama pokrzywdzona twierdzi, że nie wyraziła na to zgody, natomiast obaj mężczyźni podnoszą, że wszystko działo się za zgodą, a nawet namową pokrzywdzonej.
Uważa pani, że to, że dziewczyna była pijana, to oznaczało, że wyraziła zgodę na stosunek? Czy można gwałcić kobietę tylko dlatego, że jest pod wpływem alkoholu?